Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Wszyscy mówią: ufaj, oddaj się pod Jego opiekę, pozwól Mu działać, ale nikt nie mówi, jak to zrobić. Pewnie wszyscy oddalibyśmy nasze problemy Bogu z miłą chęcią, ale jak to technicznie wykonać? Na przykład, jeśli masz problem w pracy z jakimś zadaniem, to czy masz rzucić wszystko i ufać, że Pan Bóg za ciebie je skończy, wyśle maile i napisze raport? Otóż do mnie czasami dociera, że dać się Jemu prowadzić znaczy szukać Go we wszystkim, co robię. Kiedy Maria Magdalena zrozpaczona powiedziała, że nie wie, gdzie Go położono, ledwo zdążyła się obrócić, a On już stał przy niej. Pułapką jest przewidywanie, jak Bóg może rozwiązać nasze problemy. Zapewniam, że co byśmy wymyślili, On i tak znajdzie lepsze rozwiązanie. Szukajmy Go, a On będzie przy nas.